Teraz jak naciśniesz prawym, to się pojawi twój ulubiony jednorożec.
Śmiało, Kasiu.
Jesteś gotowa? Jesteś gotowa? Poczekaj sekundę, poczekaj jeszcze.
No,
Pocz...
Dobrze.
No poczekaj.
Marcel, no!
Trzy, cztery.
No, dawaj! Witajcie w kolejnym odcinku Rodzinki, czyli serii, która ma poprawiać wam humor w każdy wtorek, czwartek i soboty równo o godzinie piętnastej. Za chwilę zobaczycie, czy adoptowaliśmy prawdziwego jednorożca ze schroniska, a kto z was chce, byśmy już w następnym odcinku pojechali całą rodzinką w góry na narty, zostawia teraz łapkę w górę. W komentarzu wymyślcie nazwę pieniędzy w rodzince. Jak ma nazywać się nasza waluta na serwerze? Ten, kto to zrobi, dostanie ode mnie serce w komentarzu. Pamiętajcie też, że w naszym sklepie d c shop kropka p l trwa promocja na dwupak koszulek z Kasią i Tosią. Super się to opłaca, więc wbijajcie. Już niebawem na naszym profilu Patronite wielkie zmiany. W zamian za wsparcie będziecie mogli wejść na nasz serwer oraz pogadać z nami na Discordzie. Dlatego już teraz zmień kolor przycisku subskrypcji z czerwonego na szary, by być na bieżąco i nie przegapić żadnej informacji, no i przede wszystkim zostać naszym widzem. A teraz oglądajcie! Dziewczynki, ciszej, wiadomości oglądam, no. Ciszej troszeczkę, proszę.
Zamieszkał prawdziwy
<laughs> Nie, no to nie jest prawda. Kochanie, no ale tylko nie, nie choruj mi na jednorożca.
Co? Jakiego jednorożca?
Nie, ale nie...
Marcel, o co chodzi?
No nie, nie, ona chce jednorożca, bo zobaczyła w wiadomościach, że jednorożec zamieszkał w schronisku, no.
Jednorożca, Kasiu! Ale Kasiu, ale wiesz, że to jest duża odpowiedzialność.
Dziewczynki, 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 cisza przez chwilę. A, o, a ty co tu robisz? Pieronie jeden naczelny. Adopcja zwierzaków, ze schroniska zwłaszcza, to ogromna odpowiedzialność.
Dokładnie tak, ale
Zdajecie sobie z tego sprawę?
może warto byłoby zobaczyć przynajmniej, jak to, jak to wygląda, porozmawiać z kimś na ten temat.
Ale ty, Beata, wiesz ile jednorożce kosztują w utrzymaniu? Przecież wiesz ile to kosztuje? To jest...
No, ale przecież tyle już zarabiamy, Marcel. Zresztą, no, pojechałeś po te lajki do banku w końcu.
No nie, no nie, co? No nie pojechałem jeszcze.
No właśnie, nie pojechałeś, ile razy mam cię o tą jedną rzecz prosić?
<laughs> No nie pojechałem.
No naprawdę.
Czy ja muszę... A wiesz ile mamy tych pieniędzy? Mam ci pokazać? Dzieci, za mną, chodźcie, ja coś mamie pokażę. No proszę bardzo. Widziałaś, co widzowie robią? Widzowie zostawiają po dziesięć, po dziesięć, piętnaście, dwadzieścia.
Ja nie widziałam, żebyś w ogóle przywoził pieniądze z banku, dlatego pytam, czy pojechałeś po te pieniążki, no.
Beata, jesteśmy bogaci! Mamy piękny dom, cudowne dzieci.
No to co ci przeszkadza, żeby pojechać i zobaczyć tego jednorożca dla Kasi?
No ale... Dobra, Beata, a będziesz różowe kupy zbierała łopatą?
Mógłbyś się raz postarać. No Marcel, no.
W każdej z tych skrzyń jest są... I to jeszcze nie odebrałem z dwóch odcinków, a zobaczcie, ile mamy kasy. Znaczy, dzieciaki, wy się tym nie...
No ja wiem, Marcel, ja doskonale wiem, że to jest duża odpowiedzialność, ale no spójrz w oczy Kasi i powiedz nie.
nie... No. Hm. Dobra, ale to zabiorę cię do tego schroniska, obejrzymy, porozmawiamy tam z właścicielem.
Najpierw zobaczymy, najpierw zobaczymy, czy damy radę się zająć tym zwierzakiem.
O. Tak. Tak. Dobrze?
Kasiu, Kasiu, jeszcze nic nie wiemy, na razie się nie nastawiaj.
Kasia nie nastawia, nie nastawia się, już się nie nastawia.
Zobaczymy, czy będziemy w stanie się, się nim zająć.
Ona się w ogóle, ona, ona się właśnie nie nastawiła, zobacz.
Jak?
Kasia, idziemy do schroniska. Jedziemy. Beatko, wrócimy zaraz, nie baj.
Ale bądź odpowiedzialny, Marcel.
Czyli co, mam wziąć jednorożca, psa, papugę i kota, tak?
Najpierw dowiedz się, jak, jak się takim zwierzakiem zająć.
Dobrze, dowiem się. Zaraz zobaczymy, jak ta procedura adopcyjna w ogóle wygląda. No, jadę, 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 skarbie.
No, no. Powodzenia.
Posłuchaj, jednorożce są skomplikowane w obejściu, rozumiesz? Potrzebują mieć pewnie stajny, ale Rozek nie je i nie robi kupy.
Ale Rozek mi wszystko powiedział.
A ten taki prawdziwy jednorożec już robi.
Ale...
I wtedy się zaczyna problem.
Ale ja będę się nim zajmować. Ja będę wszystko robił.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
A jak będę latać na jednorożcu, to będziemy, to nie będzie żadnych samochodów, to, to będzie, nie muszę, nie muszę.
Słuchaj, zanim się nauczysz latać na jednorożcu, to naprawdę minie dużo czasu. Dobra, siedzisz w samochodzie i czekasz na mnie, jasne?
Już, pierwszego.
Albo nie, chodź ze mną, bo przecież nie będę cię zostawiał w samochodzie.
E, a, a, a.
Chodź, chodź, Piero, nie mamy, chodź.
Idziemy?
Chodź tutaj za tatą, chodź, chodź, chodź tu. Kasia, nie po ulicy mi chodzisz, no ej, bo zaraz nie pojedziemy po jednorożca.
Dla jednorożców i takie fajne te rzeczy.
Jedno... Unicorn, unicorn, jednorożek różowy z rogiem. To co wolisz, sklep z zabawkami czy jednorożec?
E, e, e.
Jednorożec, więc bierzesz go i chodź za mną. I teraz idziemy do banku. Dzień dobry, dzień dobry. Uważaj, bo...
A my tam musimy miski.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja z córeczką dzisiaj przychodzę do pani. Siadaj tutaj sobie, siadaj, siadaj sobie.
Dzień dobry, wie pani co będziemy...
Dzień dobry, dziecko.
A, nie widzę pani.
O, dzień dobry.
E, będziemy kupować jednorożca dzisiaj.
W jakiej sprawie?
Chciałem odebrać te lajki z ostatnich dwóch filmów, bo nie odbierałem. To ile tam wyszło tych lajków?
Dobra, już sprawdzam, już
Wow.
Kasiu, siadaj, Kasiu, siadaj, proszę cię.
sprawdzam, chwila.
Mm.
Ile tam wyszło? Pod...
dwadzieścia dwa tysiące lajków.
Z ostatnich dwóch filmów... dwadzieścia dwa tysiące, kurczę, bywało lepiej. Zostawcie teraz łapkę w górę, bo tak każdy ten like trafia do tego banku.
To ja wszystkie przekażę Rożkowi.
Ja ci dam wszystkie Rożkowi przekażę. A gdzie, gdzie ta pani poszła?
No, tato.
Y...
Ostatnio po pana wizycie mi taki biceps wyskoczył od tego klikania.
Tutaj.
O, łapiemy te pieniądze.
Lozek łap.
Nie, nie, oddawaj pieniądze wszystkie tacie.
E,
Część skrzynek wyślę
Jeszcze nie... Tak?
czemu?
panu z dostawą do domu.
A, sześć skrzynek aż?
No to jedźmy już, ile my tu jesteśmy?
No tak, tak wyszło.
Ale posłuchaj, wiesz, że dla ciebie będzie fajnie, jak przy, przygarniemy jednorożca, ale niekoniecznie dla niego.
Ale ja się będę nim zajmować, jemu będzie u mnie dobrze.
Tak. Ja wiem, ale...
Ja, ja się zajmę.
Ale skończy się tak, że to ja będę się nim zajmował. Wiesz o tym, prawda? Bo to tak zawsze jest z dzieciakami, że im się wydaje, że się będą zajmowały, a potem piesek robi kupę i ta kupa...
Nie. Ale będziesz mógł latać na nim też i będzie ci calował pieniążki.
Dobrze, posłuchaj. Jesteśmy już blisko, zaraz dojedziemy. Pamiętaj o tym, żeby, żeby się tam zachowywać dorośle. Ojejku, czekaj, pomyliłem się, to nie tu.
Ale ja jestem niedorosła.
No nie jesteś dorosła, ale staraj się...
Nie, nie. O, tam była koszulka ze mną.
Ta tak? Była koszulka z tobą? No wiesz, że teraz już tyle osób ma koszulki z tobą. Wszyscy lubią jednorożce, tak jak ty.
Wow. I teraz, teraz też będą kupować jednorożce w schronisku.
Tutaj. Zobacz, jesteśmy.
Tak jak ja. Już jesteśmy.
Ale zobacz tutaj, jaki piękny napis mają.
Wow.
O, jest nawet pan.
O, halo?
To, to,
O, jest nawet pan. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ej.
W czym mogę państwu pomóc?
Tak, bo chodzi o to, że my właśnie widzieliśmy w wiadomościach informację o tym, że jest do przygarnięcia...
A tak, o jednorożcu, tak.
Tak, widzę, że pan ma dużo klientów do tego jednorożca.
Jednorożec.
No, rano jak otwierałem, to kolejka była na co najmniej pięćdziesiąt metrów, no
Czy ja mam bluzkę z jednorożcem?
Tam z Biedronki wszyscy przychodzą od razu do pana.
ale...
Ja
Dobrze,
Tak, tak.
jestem mała, się prześliznę.
Kasiu, Kasiu, poczekaj. Najpierw zobaczmy, jakie pan ma w ogóle zwierzaki wszystkie, tak?
Dobrze, to zapraszam tutaj y, na wycieczkę.
Bo tata dzisiaj będzie chciał... No, co ma... O, może nam pan oprowadzić nas właśnie. O, widzę, pszczoły tutaj nawet są.
Więc tak. Tak, tutaj mamy pszczoły na otwartym
Kubusiowi by się to spodobało.
Cicha, nie, nie przerywaj panu, nie przerywaj, no.
obiegu. Ale proszę się nie zbliżać, bo tutaj są bardzo ważne i Się niszczą.
Uważaj, Uważaj, Kasia, u- uważaj.
Tutaj mamy, tutaj mamy jedno miejsce dla psów.
Pieseły, pieseły, no, no, no.
Ci, a jednolosy lepsze.
Tutaj są pandy.
Pandy? A to to, czyli to, to jest takie multizwierzęciowe, takie zoo, to jest takie mini zoo.
Tak, tak. Tak, tak, tak. One, przywę- one zostały zimportowane y, z Azji.
Z Azji? A ktoś, ktoś się porzucił w Azji?
Tak, tak.
To są porzucone pandy z Azji?
Tak, ja je adoptowałem i właśnie tutaj czekają na, y, now, na nowych właścicieli.
Dlaczego? <laughs> Kasiu.
Następnie jak wejdziemy na górę, tutaj są jeszcze ciekawsze.
O, widzisz, pszczoła weszła do, do, do A to
Ale fajnie.
Jest...
ostrożnie, skarbie, oskor, ostrożnie, właź na górę, za panem, właź za panem, właź po drabinie, no.
Zapraszam na górę.
Osiołki, zobacz, jakie ładne.
A tutaj na samym końcu są bardzo ważne niedźwiedzie
Fajniejsze.
Niedźwiedzie polarne.
polarne.
Uważaj, żebyś nie spadła, bo tutaj, ale wie pan co, a tutaj nie macie jakichś barierek, żeby zrobić, to bieda chyba u was, co?
Znaczy, no ja nie potrzebuję, no to nie...
One nie gryzą, można je
No.
<laughs> A nie,
pogłaskać.
Yy, znaczy, ty możesz chcieć, ale nie wiem, czy one chcą.
tych chyba nie można. Można czy nie można? A gdzie jest ten jednorożec? Tam? W tej stajni jest jednorożec.
Jednorożec.
Idziemy do jednorożca, który jest w stajni. Chodź, chodź, ty pierwsza, ostrożnie. Bo ostrożnie, nie spadnij. Kasia, czy ty musisz być takim pieronem? Niech pan chwilkę poczeka.
Za- zapraszam tutaj, zapraszam tutaj.
Kasia, po, po, chwileczkę, ja już wiem. Kasiu, ja ci teraz jeszcze wyjaśnię przed wejściem. Pan ci, pan ci też powie, proszę pana, proszę pana, ja chciałem zapytać o jedno, żeby pan tutaj uświadomił moją córkę, że utrzymanie takiego jednorożca to jest
Ale jeszcze Lozek musi słuchać.
Tak, tak.
odpowiedzialność, że to jest bardzo ważna sprawa.
Utrzymanie jednorożca jest bardzo drogie, kupienie jest
Tato, patrz
O, o matko, naprawdę?
bardzo drogie i nie wiem, czy pan wie, ale ja jeszcze będę musiał zrobić serię testów na pańskim domu,
Poważnie?
Tu jest Lozek.
na pańskiej rodzinie i warunkach dla tego jednorożca,
O matko.
A to on panu powie, Lozek
bo inaczej nie będzie pan mógł podpisać umowy.
Słyszysz, Kasia, nie ma się co napalać, bo pan będzie robił jeszcze nam testy, czy nasz dom się nadaje do adopcji jednorożca.
mów. Mój pokój jest idealny dla Lozka.
Testy rodzinne są najważniejsze, bo jak rodzina jest nie ten teges, to jednorożec nie może być tam.
Testy rodzinne? A jakie?
Tato, ma ci wszystko mówić, ja ci wszystko powiem, okej?
Ale zaraz. Moje... Co mam mówić?
Jednorożce to najbardziej lubią tęcę i watę cukrową i pamiętaj, że mówi, mówić ma.
Dobrze. Dobrze.
No to chyba mamy różne pojęcia.
Pamiętasz?
No dobrze, zapraszam.
Pan, pan, teraz, pan teraz ci wytłumaczy, czym się żywią jednorożce, jak trzeba się z nimi obchodzić. No ale przede wszystkim go zobaczysz.
Ale ja wiem!
Przede wszystkim za chwilę zobaczysz jednorożca, cieszysz się?
Ale spokojnie, spokojnie, bo one nie lubią bardzo...
Ultradźwięki moja córka włączyła.
Tutaj są konie różne, wszystkie, ro...
Ale piękne, patrz, patrz jakie piękne.
Ale fajnie!
wszystkie rodzaje.
Śliczne,
A na
Będę mogła
śliczne.
samym końcu tutaj,
zjeździć.
Tam jest ten jednorożec, Kasiu.
zapraszam, zapraszam, ale spokojnie i bardzo cicho.
O ja, już się świeci. Idziemy teraz z panem wypełniać papiery, będziemy czytać, o co tu chodzi z tym wszystkim.
Ale wrócimy. A przeczytasz mi wszystko, wszystko.
A potem pojedziemy do domu i rozumiem, że pan jak, jakby przyjedzie, tak? Do nas na inspekcję jakąś.
Tak, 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 ja przyjadę, zrobię inspekcję.
No widzisz, także jeszcze będzie inspekcja. No to chodź, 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 wchodzimy.
Ale fajnie.
Chodź, Kasiu, wchodź. Dobra. Okej, to da, da mi pan chwilę, ja się wczytam i, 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 i chodź, czytamy, chodź, czytamy.
Tato, Lozek się obraził. Widzisz? Odwrócił się.
Okej, siadaj na siano, siadaj i czytamy, chodź. I daj, da nam pan sekundkę.
Dobrze, dobrze.
Dobra, czytamy.
Myślicie, że naprawdę będziemy mieli tego jednorożca?
Jak znam życie, to na pewno tak, tato się pewnie zgodzi.
Macie ciasteczka?
Wow. Ale jeżeli tak będzie na serio, ja też coś chcę, ej!
Spokojnie. Na razie nawet jeszcze nie wiemy, czy będziemy mieli tego jednorożca.
Ja jestem spokojny, jestem tylko zmęczony, bo cały Nie, tylko w tej szkole siedzę. A propos, mamo, kiedy ze mną coś narysujesz?
No tak.
Ze mną jakiś wzorek.
A co byś chciała, żebym narysowała?
A nie wiem, to jak widzowie chcą.
No jak widzowie chcą, w takim razie widzowie, napiszcie w komentarzach, co byście chcieli, żeby znalazło się na następnej koszulce.
Ja nie wiem, ja nie miałem pojęcia, że to się tyle wiąże się z taką odpowiedzialnością.
No, proszę pana, ja, ja jeszcze, ja jeszcze panu powiem, ja jeszcze panu powiem, czym, czym jednorożce się żywią.
Nie możemy go. Nie, moment. Tak, tak, tak. Pan jeszcze nam dokończy, dopełni.
Jedzą złote marchewki i złote jabłka, złote kaktusy, generalnie wszystko co złote.
Złote marchewki? Ale to przecież jak można...
Lubią podjadać na przekąski lajki i generalnie wszystko co ma jakąkolwiek wartość.
Ja te papiery wszystkie podpisałem, zostawiam je panu. Okej, czyli rozumiem, że się widzimy zaraz w domu jakoś. Pan za godzinę przyjedzie czy coś?
Tak, tak, już wychodzę i jadę.
Już pan jedzie?
Tak, już.
Tato, tato, tato.
Dobrze, my z żoną tak czy siak, czy będziemy brali tego jednorożca, czy nie, to chcieliśmy zostawić datek na, na schronisko, bo widzę, że ma pan tutaj naprawdę dużo zwierząt, pewnie karmy potrzeba,
A, no. Tak, tak.
O, tym
więc, więc, więc
Bardzo potrzeba.
kung fu pandą,
O, o.
zostawiamy tutaj...
żeby ich nikt nie zostawiał w Azji.
O, naprawdę dziękuję. Bardzo miło z pańskiej strony.
Dobra, ja, niech się pan tam jakoś usadowi, dobrze,
No dobrze, jest dobrze.
Mogę ja jechać z tyłu?
dobrze, dobrze się pan trzyma. Nie, nie możesz, tylko dorośli mogą jeździć z tyłu. Okej, jedziemy do domu i teraz posłuchaj, posłuchaj, te, posłuchaj, teraz Kasia, w tym, w tym, w tych dokumentach było tak dużo różnych takich, słuchaj, bardzo istotnych rzeczy, że ja ci nie mogę obiecać, że my w ogóle będziemy w stanie tego jednorożca przygarnąć. To jest ogromna odpowiedzialność, nie sądziłem, że to jest aż taka odpowiedzialność, wiesz?
Ja się będę zajmować.
One jedzą złoto, wiesz, muszą mieć odpowiedni wybieg, muszą...
To ja będę znajdować złoto.
Trzeba je, trzeba je oblatywać często, rozumiesz? Trzeba cały czas do nich mówić miłe rzeczy. Ja nie wiem, czy ja będę w stanie.
Będę mówić, ale ja jestem grzeczna i ja się naprawdę znam na jednorożcach. Tato.
Zapraszam pana tutaj, tylko uwaga, bo próg,
Jednorożec.
Da, dobrze.
uwaga, próg, bo jeszcze niedokończone mieszkanie, tutaj próg jest bardzo wysoki.
Okej, okej.
To będę lodek
E, Proszę pana,
Okej.
przechodzi.
co to jest? Co to jest?
A, to wie pan, co cały czas, cały czas wykończeniówka trwa, no wie pan, taki dom wielki, wie pan ile to się...
Niewykończone? Wie pan, że jednorożec by zblakł na taki widok. On by normalnie się...
Zbladłby? Zbla... Wyblakł. Słyszysz, Kasia? Nie możemy mieć jednorożca, bo nie mamy, mamy wyszczerbaną
Tak.
To trzeba to zmienić, to
ścianę.
Jeśli jednorożec będzie mieć
trzeba to zmienić.
No dobrze.
depresję od mieszkania w złym domu, to się zrobi cały ciemny.
Nie, no ja rozumiem, to są bardzo specyficzne zwierzęta.
Ale tutaj jest jednorożec na przykład.
Kasiu, chodź, idziemy teraz...
Idę, idę.
O, to teraz do mojego...
Dzieciaki, no na chwilę zostawić was samych, naprawdę, co tu się wyrabia? W tej chwili sprzątać mi to wszystko.
Yy, yy, proszę pana.
E, pro, pro, proszę pana, ja, ja
Sprzątać mi to! Już!
Nie, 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 nie.
nie.
W tej chwili!
Ucisz mamę, ucisz mamę, Kasia, szybko. Yy, proszę pana, nie, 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 to nie tak.
Tosia! Tosia, zbieraj to z podłogi! W tym momencie!
Proszę pana, proszę pana, panie, panie, zapraszamy, zapraszamy jednak.
W tym momencie
Ale,
Nie,
zbieraj to!
proszę pana,
moja rodzina jest całkiem
Kuba!
to, to tak nie może być.
normalna. To są moje dzieci, to jest Tosia. Tosia lubi kaczki.
Na, miło was
Tak, to jest
Ma...
poznać.
A to jest Kubuś.
Tosia i Kubuś.
Kubuś, przywitajcie się z panem.
Cześć.
Elufina!
Ej, nie!
Dziewczynki, no!
Ej, co wy, skąd, co wy, co wy takie rzeczy gadacie? Nie, wie pan co, to,
Tato i co?
To,
Się nadaje do...
to wca... To, to nie
proszę, proszę pana,
Tosia!
tak, to nie tak, to nie tak, to...
Uspokój się!
ale no właśnie, cieszę, że się zgadzamy, że
To jest...
W tej chwili do kuchni sprzątaj to.
to nie tak. To i pan zdaje sobie sprawę, że to tak nie
To właśnie nie...
Kuba, ty też.
może być i ja nie mogę tutaj przynieść jednorożca, tak?
Nie może... Ale nie, no nie, niech pan zobaczy, mamy dużo miejsca.
Kuba.
Beata, możesz przestać śmiecić?
Co nie, ja tu sprzątam, Marcel, w tym
Ale czemu, czemu
Ale...
momencie!
ciągle musisz, musimy, musimy wyglądać jak jakaś chora rodzina, no bez przerwy.
Ja właśnie sprzątam w kuchni, no!
No przepraszam pana, to tylko takie sprzeczki nasze. Nie, proszę się nie denerwować, proszę się nie denerwować.
Tak, tak, tak.
Kasia, idziemy oglądać ogródek. Beatka, Kubuś, Tosia, chodźcie, idziemy oglądać Dla jednorożca.
Słucham. Będziemy ogródek oglądać. No dobrze.
Będziemy sprawdzać, czy ten ogródek aby jest na pewno dobry, czy się nadaje. Dobrze, pan nam tutaj ocenia.
Kuba, jeszcze raz rzucisz tym kebabem, to ja nie wiem, co
Los.
Proszę się uspokoić, bo jednorożec nie wiem już co zrobi.
zrobię. Szlaban będziesz miał na tablet.
No kończą mi się słowa.
Uspokój się.
O, to jest jeszcze
Jeszcze raz.
O jacie, ale wspaniała przestrzeń, jaka dobra trawa.
niezagospodarowane, wie pan.
Proszę pana, czy wie pan co to oznacza?
O!
Za dwadzieścia tysięcy lajków ja będę...
No. Za ile?
dwadzieścia tysięcy lajków będę, będę w stanie tutaj wybudować cały tor, stajnię, trampolinę, która
Ale...
To jak to?
jest bardzo ważna, cały tor z przeszkodami,
Ale Marcel, dwadzieścia tysięcy?
A był dzisiaj kurier z pieniędzmi?
żeby jednorożec mógł skakać. Proszę pana, czego ja nie będę mógł
Marcel, nas nie stać na to chyba.
Moment, nie, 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 Kasiu, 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 kochanie, Kasiu, nie, nie, Kasiu, nie możesz,
tutaj wybudować? To jest pytanie.
Kasiu,
nie, to jest bardzo, za bardzo, jest dużo pieniążków. Koniec, słuchajcie, zapraszamy też pana.
proszę pana, jak pan wejdzie do domu.
Przestań rzucać tymi kebabami, rozumiesz, bo nie będziemy mieli jednorożca
Dobrze, dobrze.
Tosia, już.
i Kasia będzie miała kryzys.
Ja
Chodźcie tu.
Ale wie pan, że coś musi pan zrobić z tymi, z tym jedzeniem, które jest dosłownie wszędzie.
Proszę, wiem, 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 no to dzieciaki, proszę, usiądź, już niech pan sobie usiądzie, żona, y, żona zaraz, y, czy możesz zrobić kawę panu?
Tak, już robię, już robię.
Dobra, dzieciaki, dzieciaki, idźcie pana zabawiać, idźcie pana zabawiać. Dobra, Beatka, Beatka, słuchaj. Chodźmy zobaczyć, ile mamy kasy w ogóle. Chodźmy zobaczyć, podsumujmy to.
No,
Przyszedł kurier z pieniędzmi, bo byłem w banku.
no przyszedł, przyszedł, tak, no ale jak ty to widzisz?
Przyszedł, tak? Dobra. Chodź, musimy zobaczyć.
dwadzieścia tysięcy lajków, przecież...
Ale spoko, mamy kasę, kurczę, patrz.
No tak, no ale to jest...
Widzowie dają te lajki.
To są nasze wszystkie pieniądze.
Chodź. O matko!
Ale to są nasze...
No ale zobacz, ile ich jest.
To są wszystkie pieniądze, Marcel.
Czekaj, to dwadzieścia tysięcy lajków, to ile będzie skrzynek? Pięć i pół skrzynki. No to słuchaj, to zobacz, to są te, to są ta, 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 ta i ta. No i proszę cię, i nasza córka ma świetnego unicorna. Przecież widzowie nam zostawią lajki.
Jak ty policzyłeś, Marcel?
Pięć, no pięć, no raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no co?
O! A co? Musimy... No. Ale trzeba jeszcze później... To, to jest tylko na wybudowanie tego...
Ale zostawi, zostawicie nam lajka?
tego...
Zostawicie? No zostawicie, bo przecież wiecie, że jeden lajk to taki wirtualny pieniążek na naszym serwerze, więc chyba o, zostawiacie mnóstwo.
O. Jeżeli widzowie zostawią lajki...
Zostawią, no ale zobacz, już nie możemy tak ich ciągle o te lajki prosić, bo zobacz, ile zostawili.
No ale taka prawda, Marcel, no.
No dobra, no słuchaj, jedziemy, jedziemy z tematem.
Ale jakby, jakby...
Bierzemy mu te cztery, te cztery skrzynie mu dajemy i, i, i będzie git.
No dobrze.
Dobra, chodź, idziemy, idziemy się rozliczyć, chodźmy. Idziemy, zobaczymy, mam nadzieję, że dzieciaki tam nie naopowiadały jakichś głupot.
No dobrze, dobrze.
Chcę wyjść. Ja chcę wyjść.
No też mam taką nadzieję, bo z dzieciakami to ciężko.
Chcę wyjść. Ja chcę wyjść. Ja chcę wyjść.
No i oczywiście otoczyły go, osaczony.
Chcę wyjść.
Eee, jakie obrzędy, żadne obrzędy.
Marcel, weź...
Dzieciaczki, siadać, dzieciaczki, siadać.
Kuba, Kuba, słuchaj, bo ty jesteś zmęczony może.
Dobrze, proszę pana. Mamy, yy, zdecydowaliśmy, z...
Proszę pana, ja, ja, ja chyba pójdę, wie pan tutaj?
uwaga, Kasia, tak? Nie, jeszcze momencik, momencik. Kasiu, zdecydowaliśmy razem z mamą.
Znaczy...
Mamo, przekaż jej, przekaż jej po prostu, co zdecydowaliśmy.
Kasiu, będziesz miała jednorożca.
A pan zapraszam.
Raz, dwa, trzy.
Mamo, jesteś najukochańsza na świecie.
Bardzo proszę przeliczać, czy tam wszystko się zgadza. Powinno być wszystko ok.
A wy co tam tak się kryjecie, co?
Raz, dwa, trzy, cztery i ostatnia połóweczka taka.
Buź, chcę być
Dobra, to co?
Będziemy mieli jednorożca.
To ten, ten, te teraz pan nam tutaj jakby ten cały wybieg przygotuje, tak? Za te pieniążki.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Zaraz pójdę i zacznę budować.
Okej, no to, no to, no to, to... Dzieciaki, dzieciaki, Beatka, chodźcie, będziemy, będziemy robić te...
Tylko po, pozbieram sobie.
Beatka, pro, be, będziemy teraz budowali wybieg, to znaczy pan nam wyczaruje wybieg, bo mu zapłaciliśmy pieniądzory
Co będziemy robić?
Tak, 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 już idę.
i chodźcie, będzie wybieg, tak?
A jeszcze proszę pana, ja, ja panu tylko coś oddam, bo tutaj je, jedzenie dostałem, a ja
Ale co to to...
Aha, no nie,
Ale co
jadłem śniadanie.
to...
to już...
<laughs> Tak, właśnie zaraz, bo pan, pan tak działa, że od razu zaraz, nie, czy jednorożca musimy jeszcze pojechać, ale zaraz będziemy mieli
Ale już dzisiaj będziemy mieli tego jednorożca?
Tak, tak, tak.
tutaj piękny wybieg. Dobra, to momencik, momencik, stańcie tutaj na ganku, bo to będzie cały pokaz.
Wow! No dzieciaki, chodźcie.
Pan tu robi taki pokaz z fajerwerkami, więc poczekajcie, będziemy oglądać, dobra.
Wow! No to jestem ciekawa. No niech pan pokazuje.
Ale będą te fajerwerki, czy...
O matko!
<laughs>
Marcel, tego to się nie spodziewałam.
No to ładny mamy ogródek, matko, na co ja się zgodziłem? Na to poszło dwadzieścia trzy.
Bardzo proszę, fajerwerki, tylko dziecko nie może podnieść, bo to niebezpieczne.
Dobrze, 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 już zabieram. Nie, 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 jasne, jasne. Schowamy je na później. Dobra, Beata, weź dzieciakom wytłumacz, o co to chodzi, a ja jadę, ja jadę z panem po tego jednorożca.
Jasne. Dobrze, wracajcie szybko.
Dobrze, zapraszam, chodźcie.
Dobrze, dobrze.
Nie, ty nie, ty idziesz do mamy, już do mamy, do mamy. Ja przywożę tego jednorożca z panem sam. Czekasz na jednorożca?
Ja się przygotuję, przygotuję, muszę, muszę,
No właśnie, przygotuj się, jakąś piosenkę.
Dobrze, proszę pana, do, szybko, szybko, no bo...
o, co ja mu powiem? Lozek!
No to już wsiadamy, proszę.
Mój mały Lozek!
No i cieszy się, skarbie?
Patrz, ja nawet nie wiesz, to jest tęczowo i w ogóle fajnie.
Tak, no to dobrze, to dobrze. No, będziesz miała się teraz czym zajmować.
Ojej, Lozek będzie tu.
A wy co tam tacy obrażeni z głową do góry?
Będę, będę karmić go i będę go...
Słuchasz?
Nieprawda! Jak możesz tak mówić, zatkaj uszy, Lozek.
Ale o co, o co, o co, o co chodzi teraz, dzieci?
Albo jeszcze.
No.
Kocham Kasię, a nie Dokładnie.
Kuba, przecież wiesz, że to nie jest prawda.
Ale nieprawda.
Was, wszystkich was kochamy tak samo.
Już nas nie kochasz. Bo ja chcę salon gry do gry w Brawl Stars tylko. Za dwadzieścia koła, tak jak ona dostała.
Kubuś, Kuba, nie mówi się po pierwsze koła, mówi się pieniędzy, a po drugie twoja siostra dostała zwierzaka, którym będzie się zajmowała i który ją od-, nauczy odpowiedzialności. Jeżeli będziesz chciał i będziesz grzeczny i pokażesz, że tobie zależy na tym, żeby się czegoś nauczyć, to również dostaniesz jakiegoś zwierzaczka, który cię nauczy tej odpowiedzialności.
Ja chcę tygrysa jak Mike Tyson.
Ale Kubuś, ale tygrys jest drapieżnikiem. Ja myślę, że to nie jest dobry pomysł, żeby taki mały brzdąc jak ty zajmował się tygrysem. Nie są drapieżnikami, akurat nie.
Ale on zje loska. I dobrze, że zje tego jednorożca, bo śmierdzi.
Oj, Tosia! Kuba, musisz zrozumieć, że, że jeszcze przyjdzie czas i wy też będziecie coś chcieli wtedy, kiedy wy dostaniecie... Tosia! Tosiu! Tosiu! Co nie? Nie zamykaj mi przed nosem drzwi, Tosia. Tak się nie robi.
Zamknij drzwi.
Tosiu... Tosiu, no nie, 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 nie smuć się.
No ale... Ale wy kupiliście jednorożca Kasi, a mi...
No.
A mi nie kupiliście Kaczki. Wy mnie nie kochacie.
Porozmawiam o tym z tatą. Przecież ciebie kochamy, was wszystkich kochamy tak samo mocno, Tosiu.
Mhm, jasne.
Tosiu, ten jednorożec potrzebował opieki. On jest ze schroniska, po prostu go przygarnęliśmy. Więc, Tosiu, jeszcze przyjdzie czas. Jeszcze przyjdzie czas, może dostaniesz kiedyś swoją wymarzoną kaczkę.
No dobrze, niech będzie. Ale nie będę po nim sprzątać kup.
No. To ty nie będziesz, ale jak kaczkę będziesz miała i ty będziesz sprzątała wtedy kupy. No, to daj buziaka.
Okej.
Mua.
Jesteśmy, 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 czekają na nas.
O, przyjechali już.
Cześć, kochane słońca moje wszystkie.
No i gdzie macie tego zwierzaczka?
No nie ma, nie ma, nie ma.
Jak nie ma?
No nie ma, no nie ma.
Marcel, jak nie ma?
No, niestety zjedli go.
No, no, no nie
Tak.
Co?
zje, nie no, aż, aż, aż tak to...
Niech pan nie żartuje.
Nie, dobrze, żartuję, mam go w jajku, chodźcie.
Jest w jajku, jest w jajku, jest
W jajku?
Tylko, a, tylko jak mam przetransportować złote masło tam?
w jajku. Idziemy teraz tam na ogród. Tędy zapraszamy, tędy, tędy.
Już?
Złote masło?
A wie pan co, wie pan co? To potem, potem. Ja to pan zostawi mi tą przyczepę, ja sobie już potem przetransportuję.
A, no do, do, dobrze, dobrze. Dobrze.
Jeszcze, zaraz. Pan teraz spakował tego jednorożca do takiego specjalnego jajka.
Ale jak on się zmieścił w jajku?
Ale wy grzeczni jesteście, Tosia, Kubuś.
Długa historia.
Jacy wy grzeczni jesteście. Chyba się cieszycie szczęściem
Zapraszam, bo ominie was,
Porozmawialiśmy troszkę.
siostry.
ominie was ważny moment wyklucia jednorożca.
Porozmawialiście z mamą. A dobrze, dobrze, chodźcie, chodźcie, klujemy jednorożca.
No. Chodźcie, zobaczymy tego jednorożca.
Chodźcie, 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 chodźcie.
A patrzcie, a tam jest trampolina. Może chcecie na trampolinę?
Tosia, Kubuś, nie, bądź... Dobry, ty dobra jesteś.
Będę mogła go wykluć.
No.
W końcu mam tyle dzieci, że ciężko by było, gdybym nie umiała się tym zająć.
Tak.
No, no.
Dobrze, uwaga.
No tak, już masz tego jednorożca. No to co?
Uwaga. Uwaga, Kasia, ja go nie wykluję. Ja ci dam to, ja ci dam to jego jajeczko, tylko uważaj.
Dasz radę?
Teraz jak na...
Dasz. O, przepraszam.
No i czemuś mu, <laughs> czemu się nie zabrała? No, no, brawo.
Ale bardzo ostrożnie, bardzo
Uważaj,
Dasz radę.
ostrożnie.
poczekaj, poczekaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, chodź, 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 chodź. Tutaj w, sta... w stajni go, w stajni, w stajni go, tutaj, powoli i uwaga, uwaga, poczekaj.
W stajni, w stajni trzeba.
Teraz jak naciśniesz prawym, to się pojawi twój ulubiony jednorożec.
Śmiało, Kasiu.
Jesteś gotowa? Jesteś gotowa? Poczekaj sekundę, poczekaj jeszcze.
No,
Poczekaj.
Dobrze.
No poczekaj.
Marcel, no!
Trzy, cztery.
No, dawaj!
Dawaj, Kasiu.
<laughs>
<laughs>
Dzieciaki, chodźcie zobaczyć, jaki ten jednorożec.
Chodźcie zobaczyć!
Przygotowałem pierwszą porcję jedzenia dla niego, bo pewnie jest głodny.
Aha, złote jabłka, no świetnie.
Ale jest piękny. On chce cię nakarmić, chcesz jeść?
No to teraz, no to teraz.
<laughs>
Co się stało?
Ale fajnie, stajnia mi się podoba, wszedł do niej sam.
<laughs>
Jaka ona jest przesłodka.
Jesteś piękny.
A chcecie podejść do jednorożca?
Nie!
Nie?
Co?
Dlaczego?
Nie śmierdzi, on
Kuba.
No.
pachnie. Możecie go nakarmić jabłkami, macie, chodźcie, nakarmi,
Ale ja, ja mam
Cześć,
nakarmcie go.
jeszcze bardzo, ja mam jeszcze bardzo dużo zwierzątek, to każdy z was może mieć swoje, tylko jakieś inne.
Lozek! Cześć!
No, pan ma dużo zwierzaków.
Tam niedźwiedzie polarne, pandy.
Nie!
O, jesteś
Jak to nie? Kaczki,
Jakie niedźwiedzie? Żadnych
piękny.
kaczki też mam,
niedźwiedzi mi tutaj.
Niech pan,
kaczki też mam.
Lozek.
niech pan tylko nie mówi o tym, co pan ma latające i żółte.
Uwaga, to jest Lozek.
Dobra. Boże.
Lozek, przywitaj się z Lozkiem.
<laughs>
Dziękujemy panu bardzo. Świetna transakcja. Mam nadzieję, że ten jednorożec będzie się dobrze poczuł.
Dobrze, to zostawię tam masło w garażu i yy, wyjeżdżam.
Dobra. To ja się, ja się z panem pożegnam. To trzymajcie się, trzymajcie się, dzieciaki.
Proszę Do widzenia.
Do widzenia!
Do widzenia, papa.
Cześć.
No i co, rodzinko? Mamy jednorożca, tak?
On ze mną chodzi.
Beata.
<laughs> No, ja nie wiem, ja mnie za nie mówiłam.
I co teraz?
Za nie mówiłam, słuchaj, Marcel.
Cieszy się? Idź tam, Mustang!
<laughs> Kuba!
<laughs> Tak.
O, chyba zaczyna mu się podobać.
Kubuś!
Bawią się, zobacz.
O, popatrz, zaprzyjaźnili się.
Kubuś,
To się kebabem rzuca, no co za cholera.
Ach, co my mamy z tymi dzieciakami?
Dobra, chodź, niech się bawią, mamy chwilę spokoju, chodź.
Rodzice idą do sypialni!